W Warszawie. Co czynisz na gruzach katedry świętego Jana, poeto, w ten ciepły, wiosenny dzień? Co myślisz tutaj, gdzie wiatr od Wisły wiejąc rozwiewa czerwony pył rumowiska? Przysięgałeś, że nigdy nie będziesz płaczką żałobną. Przysięgałeś, że nigdy nie dotkniesz ran wielkich swego narodu, aby nie zmienić ich w świętość przeklętą, świętość, co ściga przez dalsze wieki potomnych. Ale ten płacz Antygony, co szuka swojego brata, to jest zaiste nadmiarę wytrzymałości. A serce to kamień, w którym jak owad zamknięta jest ciemna miłość najnieszczęśliwszej ziemi. Nie chciałem kochać tak. Nie było to moim zamiarem. Nie chciałem litować się tak. Nie było to moim zamiarem. Moje pióro jest lżejsze niż pióro kolibra. To brzemię jest nie na moje siły. Jakże mam mieszkać w tym kraju, gdzie noga potrąca o kości niepogrzebane najbliższych? Słyszę głosy, widzę uśmiechy. Nie mogę nic napisać, bo pięcioro rąk chwyta mi moje pióro i każe pisać ich dzieje. Dzieje ich życia i śmierć. Czyż na to jestem stworzony, by zostać płaczką żałobną? Ja chcę opiewać festyny, radosne gaje, do których wprowadzał mnie Szekspir. Zostawcie poetom chwilę radości, bo zginie wasz świat. Szaleństwo tak żyć bez uśmiechu i dwa powtarzać wyrazy zwrócone do was, umarli. Do was, których udziałem miało być wesele czynów, myśli i ciała, pieśni, uczt. Dwa ocalone wyrazy. Prawda i sprawiedliwość.
Gdy wiatr powieje, mienią się ogrody, jak wielkie, ciche i łagodne morza. Piana po liściach przebiegnie, a potem znowu ogrody i zielone morza. Góry zielone schodzące ku rzekom, gdzie tylko tańczy flecik pastuszka. Kwiaty różowe ze złotą powieką, które tak cieszą dziecinne serduszka. Ogrody, piękne moje ogrody, takich ogrodów nie znajdziesz na świecie. Ani tak czystej, wiecznie żywej wody, ni takiej wiosny zatopionej w lecie. Tu trawa bujna do kolan się kłoni, a kiedy jabłko w trawę się potoczy, to musisz całą twarz przyłożyć do niej, kiedy za jabłkiem gonią twoje oczy.
Ogrody, piękne moje ogrody, takich ogrodów nie znajdziesz na świecie, ni takiej czystej, wiecznie żywej wody, ni takiej wiosny zatopionej w lecie.
Jak powinno być w niebie? Wiem, bo tam bywałem. U jego rzeki, słysząc jego ptaki, w jego sezonie, latem, zaraz po wschodzie słońca, zrywałem się i biegłem do moich tysiącznych prac. A ogród był nadziemski, dany wyobraźni. Życie spędziłem układając rytmiczne zaklęcia. Tego, co ze mną się działo, nie bardzo świadomy, ale dążąc, ścigając bez ustanku nazwę i formę. Myślę, że ruch krwi tam powinien być dalej triumfalnym ruchem wyższego, że tak powiem, stopnia, że zapach lewkonii i nasturcja, i pszczoła, i buczący trzmiel, czy sama ich esencja, mocniejsza niż tutaj, muszą tak samo wzywać do sedna, w sam środek za labiryntem rzeczy, bo jakżeby umysł mógł zaprzestać pogoni od nieskończonego, biorąc oczarowanie, dziwność i obietnicę. Ale gdzie będzie ona, droga nam śmiertelność? Gdzie czas, który nas niszczy i razem ocala? To już za trudne dla mnie. Pokój wieczny nie mógłby mieć poranków i wieczorów. A to już dostatecznie mówi przeciw niemu. I zęby sobie na tym połamie teolog.
Różowe moje spodeczki, kwieciste filiżanki, leżące na brzegu rzeczki, tam kędy przeszły tanki, wietrzyk nad wami polata, puchy z pierzyny roni, na czarny ślad opada złamanej cień jabłoni. Ziemia, gdzie spojrzysz, zasłana bryzgami kruchej piany. Niczego mi, proszę pana, tak nie żal jak porcelany. Niczego mi, proszę pana, tak nie żal jak porcelany. Zaledwie wstanie jutrzenka, ponad widnokrąg płaski, słychać, gdzie ziemia stęka, maleńkich spodeczków trzaski, sny majstrów drogocenne, pióra zamarzłych łabędzi idą w ruczaje podziemne i żadnej o nich pamięci, więc ledwo zerwę się z rana, mijam to zadumany. Niczego mi, proszę pana, tak nie żal jak porcelany. Niczego mi, proszę pana, tak nie żal jak porcelany. Równina do brzegu słońca, miazgą skorupek pokryta, ich warstwa rzeźko chrupiąca, pod mymi butami zgrzyta, o świecidełka wypłonę, co radowałyście barwą, teraz ach, zaplamione brzydką zakrzepłą farbą, leżą na świeżych kurhanach uszka i denka i dzbany. Niczego mi, proszę pana, tak nie żal jak porcelany. Niczego mi, proszę pana, tak nie żal jak porcelany.
Dziecię Europy, część druga. Szanuj nabyte umiejętności, o dziecię Europy. Dziedzicu gotyckich katedr, barokowych kościołów i synagog, w których rozbrzmiewał płacz krzywdzonego ludu. Dziedzicu Kartezjusza i Spinozy, spadkobierco słowa honor, pogrobowcze Leonidasów.
Szanuj umiejętności nabyte w godzinie grozy. Umysł masz wyćwiczony, umiejący rozpoznać natychmiast złe i dobre strony każdej rzeczy. Umysł masz sceptyczny, a wytworny, dający uciechy, o jakich nic nie wiedzą prymitywne ludy. Tym umysłem wiedziony rozpoznasz natychmiast słuszność rad, których udzielamy. Niech dnia słodycz przenika do płuc. Po to mądre, a ścisłe przepisy.